Dzień dobry, witam na kanale Zakazany Ogród. Ja jestem Ewelina. I chociaż o błędach ogrodowych już nieraz rozmawialiśmy, dziś zrobiłam takie błędy w pigułce, które myślę, że jak już przez lata obserwuję siebie, obserwuję też wiele osób, które do mnie piszą o różne porady, to myślę, że teraz będą takimi błędami w pigułce, które jak poznacie, przeanalizujecie, to być może ułatwią Wam funkcjonowanie w ogrodzie. Zapraszam na ten odcinek. Jak wiecie, ja swój ogród uwielbiam. Absolutnie nie jestem w nim minimalistką. Uwielbiam w nim dzikość, uwielbiam, jak rośliny same się wysiewają i często też oglądam, co dalej będzie, gdy jakaś roślina znajdzie sobie nowe miejsce. Ale gdy zaczynamy z ogrodem, ta pasja jest jeszcze większa. Wtedy zaczynamy marzyć. Zaczynamy marzyć, że wchodzimy do tego ogrodu, pijemy sobie kawę, relaksujemy się, wszystko pięknie kwitnie. No więc zaczyna się działanie. Czasami zaczyna się fiksacja, totalna fiksacja na punkcie ogrodu. A wiem to stąd, bo sama ją miałam i nadal ją mam. Ale przy tej fiksacji zaczynamy popełniać błędy. Zacznijmy od pierwszego błędu i powiem to ja, która ma dalej ogromną ilość nasion. Ale zacznijmy od nasion. I kto nie ma dużej ilości <laughs> nasion, niech pierwszy rzuci, rzuci kamieniem. Punkt pierwszy, czyli nasiona, dotyczą zarówno nasion warzywnych, jak i kwiatowych. Ale w momencie, w którym zakładamy ogród, często dzielimy się na osoby, które w pierwszej kolejności myślą o tym, żeby mieć jakieś fajne warzywka ze swojego ogrodu, albo na te osoby, które chcą mieć kwiaty z tego ogrodu. I często, gdy zaczynamy oglądać różne Pinteresty, Instagramy lub też kanały na YouTube, zauważamy, że wiele osób wysiewa swoje kwiaty. Wysiewa, lubi to, lubi tą pielęgnację, więc stwierdzamy, my też będziemy wysiewać. I zaczyna się kupowanie kwiatów po ich etykietach, po ich zdjęciach i po tym, co chcemy mieć. To samo dzieje się z warzywami. Pierwszy, największy błąd to jest właśnie za dużo tego. Dlaczego? Dlatego, że osoby, które już długo wysiewają nasiona i bardzo często pokazują to na Instagramie czy Pinterestie, to są osoby, które już wybrały te kwiaty, które w większości potrafią uprawiać. I wiedzą, że to jest nie jeden miesiąc, tylko to jest kilka miesięcy działania. Jeżeli dopiero zaczynacie z nasionami, to zacznijmy od kwiatów. Myślę, że warto mm, spróbować sobie winter sowing. Znajdziecie film o winter sowingu na tym kanale i oczywiście nie zrobicie go teraz, tylko bardziej zimą, ale on Was fajnie nastroi do nowego sezonu i winter sowing jest bardzo prostą metodą, więc yy, dobrze zacząć od winter sowingu. Proponowałabym od czterech odmian kwiatowych maksymalnie, a nawet może od jednej. Dlaczego? Dlatego, że nie wszystko nadaje się na winter sowing i też jak mamy tego za dużo, to później mamy problem z wsadzeniem tego w odpowiednim czasie i wiele tych siewek się później niszczy.
Jeżeli chcemy zacząć z innymi nasionami, naprawdę jedne nasionka, które wiemy, że na sto procent chcemy mieć, wysiać sobie do paletek i poczytać o nich, pooglądać o nich filmy, e, poedukować się. Ja bardzo często dostaję dużo pytań przez Instagrama, e, także mailowo i bardzo często zauważam, że nasiona są w złym czasie albo w złych warunkach wysiane. I to powoduje, że one mogą gorzej rosnąć, mogą nam zakwitnąć później, nie będziecie mieć takich efektów i będziecie po prostu rozczarowani. A jeżeli nie chcecie bawić się w rozsady, jeśli chodzi o nasiona kwiatów, wybierzcie te, które można wsiewać do gruntu, tylko trochę trzeba je przypilnować przed ślimakami. Bardzo fajnie jest zaczynać z cyniami. Teraz już powiedziałabym, jest ostatni dzwonek na wysiew cyni, ale ja w zeszłym roku wysiałam cynię w lipcu. Zakwitły mi co prawda pod koniec e, wakacji, jednak je miałam. E, możecie śmiało teraz wysiać na przykład słoneczniki, e, to jest jeszcze fajny e, moment na nie. A jeżeli nie chcecie wysiać do gruntu, no to możecie spróbować dwuletnie. Natomiast absolutnie osobie początkującej odradzałabym od razu branie się za kwiaty dwuletnie, czy za dużą ilość kwiatów jednorocznych albo bylin. Zacznijcie od tego, co Was ucieszy, na czym poznacie swoje możliwości, co zrobicie od początku do końca dobrze, bo jeżeli weźmiecie od razu dziesięć różnych kwiatów, każdy z innej kategorii, hardy annuals, ciepłolubne, byliny, pomieszają Wam się rzeczy z nimi związane i efektów nie będzie, nasion jeszcze więcej zostanie w opakowaniach, w pojemniczkach, no i tyle. I to samo tyczy się warzyw. Przy warzywach także trzeba pilnować tych różnych upraw, trzeba pilnować tych siewek, więc warto wtedy postawić na to, co naprawdę nas najbardziej ucieszy. Skoro już jesteśmy przy tej rozrzutności, o rany. No ja tu jestem dobrym przykładem e, robienia wszystkiego naraz i gdy moje rabaty chciałam pięknie tworzyć, to oczywiście jechałam do szkółki ogrodniczej i nagle tam coś kwitło i ja sobie to kupowałam i wsadzałam, bo tu będzie ładnie rosło. Oczywiście nie myślałam często wtedy o stanowisku, o glebie, o tym, czy wszystko jest odpowiednie. I to jest moja druga rada. Tu już nie chodzi o to, żeby nie kupować wszystkiego, bo to zostaje. <laughs> Tak jak kochamy ogród, to i tak się skończy na to, że będziemy chcieli kolejną roślinę wprowadzać do ogrodu. I super, tylko wtedy robimy to stopniowo. Mimo tego, że kupimy tych roślin nawet, nie wiem, z trzy kolejne rodzaje, to są trzy kolejne rodzaje, a już znamy rośliny inne w swoim ogrodzie. A jeżeli na początku od razu kupujemy tutaj azalię, różańczniki, różę taką, różę taką, kocimiętki, wszystko, to nie jest dobrze. Najlepiej na początku zaplanować sobie, i mówię serio, to ja, <laughs> zaplanować sobie ściśle pierwsze rabaty z nasadzeniami i opisać sobie te rośliny, które tam będą, sprawdzić, czy będą pasować. Jeżeli to jest rabata słoneczna, poszukać roślin na słoneczne rabaty. Jeżeli to jest rabata w zacienieniu, poszukać roślin do zacienienia. Dzięki temu popełnimy mniej błędów, ale też nauczymy się na tych roślinach odpowiedniej pielęgnacji i będziemy wiedzieć, co robić dalej. Nie szalejmy od razu z mnogością roślin. Ogród tworzy się stopniowo i każdy sezon pokazuje coraz piękniejsze rozkwitanie roślin, ale to nie jest tak, że te rabaty od razu będą, wiecie, dzikie i cudowne, chociaż ja bym tego chciała od początku, jak zakładałam ogród. E, natomiast dobrze sobie po prostu postawić na jedną kategorię. Jeżeli postawicie na róże, które, ja zawsze mówię, nie są trudne, nie są trudne, jeżeli zostaną świadomie wybrane, bo jeżeli wybierzecie je nieświadomie, jako róże chorujące, jako odmiana, która ładnie wygląda na etykiecie, w dyskoncie wygląda ładnie, ale później wyrasta na coś innego, to to jest trochę taka loteria. To jest tak, jakbyśmy ciągle, wiecie, brali, kupowali kupon i może, może coś wygramy. Więc dobrze sobie poczytać. Ja Wam koniecznie poradzę oglądać też filmy o różach na tym kanale, jeżeli myślicie o różach lub o innych kwiatach i wprowadzać je wtedy stopniowo do swojego ogrodu. I teraz takie pytanie do Was. Ja jestem ciekawa, czy się wszczelę, ale napiszcie mi w komentarzu, ile osób, gdy zaczynało z ogrodem, w pierwszej kolejności pomyślało o pomidorach. Słuchajcie, dla mnie pomidory to jest mój hit, ponieważ ja pomidory uprawiam dla mojej rodziny. Uwielbiam sosy pomidorowe, uwielbiam przetwory pomidorowe, uwielbiam rzeczy z pomidorami mm, gotowanymi, ale ja na przykład nie lubię surowych pomidorów. Tak, przyznaję się, nie lubię, ale gdy zaczynałam z ogrodem, pierwsza rzecz to były pomidory. I gdy Wam opowiem, <laughs> jak najpierw je wysiałam, bo wysiałam je oczywiście rzutowo. Oczywiście wysiałam samym początkiem lutego, no bo przecież już w lutym trzeba wysiewać te pomidory. Więc jak wysiałam je rzutowo, całą paczkę, którą miałam, to miałam po prostu łąkę w mojej kuwetce. Pikowanie to było dla mnie coś strasznego, ale jakoś to wyszło. E, oczywiście później się dowiadywałam o tych pomidorach i w zasadzie posadziłam jakieś tam odmiany, których nie znałam, a niektóre jakieś, które wyglądały fajnie, ale chyba nie były smaczne. E, pomidory, oprócz tego, że to jest ten cały etap wzrostu i nawet jak już sobie kupimy sadzonki, nie będziemy sami tego robić, to pomidory naprawdę wymagają porządnego dbania. Gdy ja do mojej szklarni nie wejdę przez trzy cztery dni, to już zaczynają wyrastać chwaściki. O! Właśnie patrzyłam, czy już mi wilk jakiś nie wyrasta, a wczoraj, wczoraj usuwałam wilki. E, więc warto się zastanowić, dowiedzieć się, na ile pędów prowadzić pomidory, ponieważ później się okazuje, że jeżeli nie usuwamy pędów bocznych, nie usuwamy wilków regularnie, zostawimy sobie na chwilę, to mamy jeden wielki busz, ale nie tak dużo owoców. E, dlatego wprowadzajmy pewne rzeczy stopniowo. Jeżeli przy zakładaniu naszym marzeniem było od początku, żeby mieć te pomidory, bo bardzo je lubimy, to wprowadźmy je, ale też wyedukujmy się najpierw na nich i nie wprowadzajmy wtedy od razu dziesięciu rabat lub innych rzeczy. E, oczywiście, chyba szczęściem jest to, że budżet nas często ogranicza, ale a wiemy, że i tak e, przez to, że roślinki czasem kosztują gdzieś tam mniej, że dostaniemy jakieś sadzonki, to potrafimy się rozszaleć, więc warto, warto stopniowo i później wybrać też takie odmiany, które nam najbardziej pasują. No i śmiałam się też, że dojdziemy też do szklarni.
E, oczywiście szklarnia to jest takie właśnie, myślę, że też takie fajne marzenie i szklarnia to jest absolutnie coś fantastycznego. Natomiast e, często, bardzo często popełniamy błędy przy szklarni i ja to też wiem po sobie, bo gdy my naszą szklarnię kupiliśmy, e, postawiliśmy, to najpierw postawiliśmy ją na trawie i zrobiliśmy donice po prostu boczne, jako skrzynie podwyższane. Ale zrobiliśmy je z dnem. I te skrzynie podwyższane wcale nie były bardzo wysokie. Były z dnem, więc zamiast te rośliny pobierać też jakieś wartości odżywcze z gleby, to mogły pobierać tylko z tej gleby, którą miały tam włożoną, jak po prostu donicę na tarasie. I nie były za głębokie. Więc to były pierwsze błędy. Oczywiście przy tym też sobie gęsto sadziłam, też czasem tych wilków nie wyrwałam i też prowadziłam na przykład na trzy pędy, więc było różnie. Natomiast szklarnia e, musi być wygodna. My tą szklarnię przerabialiśmy kilka razy i powiem Wam, że dopiero w tym roku przerobiliśmy, mimo tego, że jest malutka, najlepiej, ponieważ e, wcześniej położyliśmy płytki na piasku, ale to była za duża skarpa, one nam trochę zjeżdżały. W końcu w tym roku po prostu zabetonowaliśmy płytki, które są ścieżką. Zrobiliśmy sobie tutaj też taką większą wylewkę, żeby mogła tutaj też siewki, paletki, różne rozsady wyciągać ze środka. No i w tym roku naprawdę uważam, że jestem usatysfakcjonowana z prowadzenia tej szklarni, a prowadzę ją już ósmy rok. No i przejdźmy teraz do nawozów. I żeby było od razu wiadomo, ja nie neguję używania nawozów mineralnych. Jak wiecie, u mnie przede wszystkim dbam o próchnicę i na przełomie lat nauczyłam się tak wzbogacić glebę, żeby naturalne składniki powodowały, że tych nawozów mineralnych nie muszę zbytnio używać. Ale przechodzimy do błędów. I moje błędy na przykład na początku wyglądały tak. Kupowałam tak: nawóz do róż, nawóz do hortensji, do lawendy, do azalii, do yy, warzyw, do czegoś i jeszcze do czegoś. I tych nawozów była cała masa i oczywiście pieniędzy na to też szło, a ja wierzyłam, że dzięki tym nawozom moje rośliny będą wyglądać cudnie. Słuchajcie, jeżeli chcemy już postawić nawozy mineralne, to warto też sprawdzić, jakie rośliny mamy. Oczywiście, jeżeli musimy zakwaszać glebę, no to nawóz zakwaszający do rododendronów, do azalii czy do borówek e, może być potrzebny. Natomiast większość roślin świetnie sobie na wieloskładnikowym nawozie wiosną poradzi, jeżeli chcecie używać nawóz mineralny, a tak naprawdę genialnie sobie poradzi na oborniku granulowanym, który dostarczy wiosną tego, co trzeba, a w późniejszej części, jeżeli nasze rośliny nadal będą potrzebowały nawożenia, na przykład moich róż w tym roku wiosną nie nawoziłam nawozem mineralnym, ale zrobię to przy drugim kwitnieniu, zwłaszcza że będą potrzebować też mniej azotu, a więcej fosforu i potasu. Warto robić badania gleby i warto zrozumieć, co mamy w ogrodzie. I na początku większości ogrodów ta gleba jest po prostu średnia. Albo będzie to piasek, albo to będzie taka glina pobudowlana, więc trzeba ją poluzować. I żeby naprawdę zrobić cuda w ogrodzie, to warto postawić na materię organiczną, na kompostowanie, E, i na przykład właśnie na obornik granulowany, który też ma w sobie po prostu bakterie pomocne. A jeżeli potrzebujemy nawozów, to warto poczytać składy nawozów, ponieważ często te etykiety nie zawsze idą w parze i okazuje się, że mamy tych nawozów z pięć rodzajów, a wszystkie są prawie identyczne. Kolejny błąd to błąd, którego akurat ja nie popełniłam i powiem Wam zaraz dlaczego. Natomiast tym błędem jest za dużo rabat naraz. Czasami po prostu myślimy sobie już w naszym ogrodzie, że chcemy tutaj mieć taką rabatę, tutaj taką, a tu taką. Jak wiecie, ja na kanale pokazuję fantastyczną rzecz, czyli rabaty na kartonach. I rabaty na kartonach e, przyspieszają nam, ułatwiają nam wykonanie rabat, więc czasami możemy się też rozochocić i tych rabat chcieć robić więcej. Dlaczego mówię, że błędem jest za dużo rabat na początku? Dlatego, że każda rabata potrzebuje też pielęgnacji. Jeśli jeszcze nie mamy dużego doświadczenia z ogrodem, to pielęgnacja nam będzie schodzić dłużej i zajmować więcej czasu, dlatego że nie wiemy, co z każdą rośliną zrobić, więc musimy się zastanawiać. Jeżeli robimy rabaty, warto przemyśleć najpierw mniejszą część roślin, które chcemy wprowadzić, a jeżeli chcemy więcej tych rabat zrobić, to też opierać się na podobnych roślinach, na przykład byliny z podobnej grupy, czy to na przykład takie, które będą podobne warunki lubić i podobnie rosnąć w słońcu, czy jeżeli chodzi o róże, to róże na przykład wybieramy tylko takie mocno zdrowe albo z certyfikatem A D R. Nie wybieramy od razu i angielskich, które potrzebują więcej czasu, i niemieckich, tylko postawmy na przykład wtedy tylko na niemieckie, bo są prostsze w uprawie i też wiosną będzie nam łatwiej ciąć to, co jest jakby z jednej kategorii, ponieważ róże angielskie na przykład tnie się inaczej, róże niemieckie też się trochę inaczej tnie, a już w ogóle inaczej się tnie róże pnące. Ja w swoim ogrodzie mam róż pnących prawie dwadzieścia, chyba nawet już ponad dwadzieścia i to jest, no to jest mój problem, <laughs> który bardzo lubię. Natomiast róże pnące absolutnie wynagradzają mi w sezonie swoją obfitością kwitnienia wszystko, ale przed sezonem, no niestety klnę. Chodzę, przyginam te pędy, jest bardzo dużo pracy, są róże, przy których muszę spędzić prawie dwie godziny przy obrobieniu ich, więc naprawdę warto pomyśleć na początku o ilości rabat i o tym, co też na tych rabatach dajemy. To się też przeplata z tymi rzeczami, o których już wcześniej Wam mówiłam, o tym wysiewaniu nasion, o tych innych rzeczach, ale lepiej mieć jedną przepiękną rabatę, która nas cieszy, o którą wiemy, jak dbać i na jej podstawie wiedzieć, co już nas denerwuje, co nie i co chcemy na kolejnej zrobić inaczej, niż od razu pięć rabat, na każdej przerośnięte chwasty, za mało ściółki, e, odkrytą glebę e, lub rośliny, e, które nam niestety chorują. Kolejny błąd, który jest taki dość częsty, to błąd polegający na naszym czasie prywatnym i o tym, jak chcemy go spędzać. Słuchajcie, jeżeli nie jesteśmy domatorami, albo jesteśmy domatorami, ale zimą, a latem jednak wolimy gdzieś jeździć, więcej pojeździć na rowerach, pozwiedzać, lub mamy już na przykład duże dzieci i są gdzieś na drugim końcu Polski i raczej będą nas rzadziej odwiedzać, a my chcemy zwiedzać świat, to mm, za dużo rabat niestety, ale nie będzie dobrym rozwiązaniem. Tak samo za dużo donic w ogrodzie. To są wszystko rzeczy, o które trzeba dbać. Więc warto sobie na początek przemyśleć, jak o to zadbamy i też się wyedukować w tych kwestiach. Nawet jeżeli będzie nas stać na regularnego ogrodnika, to warto wiedzieć o tych roślinach dużo, bo ja też wychodzę z założenia, że są osoby, które, na których się mówi, że są ogrodnikami, bo wsadzają na przykład rośliny, robią jakieś cięższe prace, typu zdejmują darń i tak dalej, ale ich wiedza na temat roślin jest ograniczona i nie znają wszystkich odmian, które mamy w ogrodzie. Są też ogrodnicy z prawdziwego zdarzenia, prawda, prawdziwi ogrodnicy, którzy Wam pomogą, powiedzą, co zrobić i tak dalej, ale to jest też praca, która jest droższa, więc warto się też zastanowić, na ile my możemy powiedzieć osobie, która przyjdzie do ogrodu, co zrobić i jak to wykonać i ją przypilnujemy, na ile nas stać na inną osobę, która przyjdzie i nam pomoże, a na ile mamy czasu, żeby w ogóle nikogo nie brać i sami się tym ogrodem zajmować. Czasami możemy potrzebować pomocy przy koszeniu, bo na przykład mąż ma problemy z kręgosłupem lub jakiekolwiek inne zdrowotne, nie mamy robota koszącego, a sami nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z taką działką. Więc warto się zastanowić coś, co, za co i po co. Ja uwielbiam spędzać czas w ogrodzie i ten okres letni to jest dla mnie taki czas, kiedy ja po prostu odpoczywam i każdy wieczór w ogrodzie, wąchanie róż, zapachów jest dla mnie błogi. I w okresie takim wakacyjnym, gdy zajmuję się moimi różami, ogławiam je, przycinam sobie jakieś byliny, to naprawdę mam błogość, ale ja na przykład naprawdę nie lubię plewienia i zrobię to plewienie, natomiast przy tak dużym ogrodzie zwykle potrzebuję kogoś, kto pomoże, więc wiem, że wolę zainwestować więcej na przykład w ściółkę i ograniczyć to plewienie i mieć go dwa razy w sezonie, może trzy razy, jeżeli sezon jest pomocny. Ale wiecie, to wszystko to są nasze kalkulacje, czy mamy czas, czy umiemy, co możemy zrobić. I też nie wiem, czy z czasem kiedyś ten ogród nie będzie się zmniejszał, bo nie będę miała na niego czasu albo siły, albo czegokolwiek innego. Natomiast na ten moment robię ten ogród taki, jaki jest dostosowany do mnie, a że człowiek się zmienia, to różnie może być kiedyś z czasem. Więc mm, zakładając ogród, też nie myślcie o tym, że macie trzydzieści lat na przykład i e, a na emeryturze będę mogła się nim zająć. Świetnie, a do tego czasu ten ogród się rozwinie. A jeszcze inna kwestia, a na emeryturze może nie będę miała siły się nim zająć. No to do tego czasu może się okazać, że po prostu pozbędziesz się iluś rabat i zasadzisz samą trawę. Więc wiecie, zróbcie tak, jak Wam w tej chwili w duszy gra. I ostatni już dzisiaj punkt to rośliny trudne w uprawie. I teraz warto się zastanowić, co oznacza roślina trudna w uprawie. Słuchajcie, pierwsze według mnie rośliny, które są trudne w uprawie, to są rośliny, które nie są przeznaczone do polskich warunków. Rośliny egzotyczne, które mogą wyglądać fantastycznie, one Moim zdaniem nie są dobre na samym początku, ponieważ wymagają bardzo często innej pielęgnacji, innego nawożenia, ale też wymagają na przykład zimowania. Wiele palm, nawet takich, które w gruncie wytrzymują, potrzebują na początku różnych osłon, różnych specjalnych namiotów, dogrzewania. I to jest nasze pytanie, co my zrobimy z tymi roślinami później. Jeżeli Wam się jednak marzy ogród egzotyczny i wiecie, że chcecie w tym kierunku iść, no to myślę, że zawsze warto spełniać marzenia, edukować się i po prostu postawić się na to. Ale pamiętajcie, że, że to jest właśnie ważne, żeby mieć wiedzę na temat tej pielęgnacji, bo wiele roślin po prostu egzotycznych nie jest dostosowanych do naszych warunków i jeżeli nie wiemy, jak im pomóc się dostosować, to stracimy po prostu pieniądze. Dla wielu osób róże są też takimi roślinami, które są trudne w pielęgnacji. Uważam, że nie są, ale uważam, że faktycznie wymagają więcej uwagi niż wiele innych roślin, zwłaszcza jeżeli mamy różne choroby róż, jeżeli nie chodzimy po tym ogrodzie tak często i możemy nie zauważyć pewnych szkodników. Ja zawsze polecam zakochać się w różach i wybrać odmiany proste w uprawie, na przykład takie jak Pomponella czy róża Di Fairy. To są róże, które świetnie dużo znoszą i nawet na tych różach zwykle mniej mszyc zauważam, ponieważ mają grubsze pędy i mszyce wcale nie lubią wtedy na nich siadać. Natomiast z czasem być może róże nas tak sobie rozkochają, że będziemy chcieli mieć ich więcej. Jak wiecie, ja jestem rozkochana w różach i mimo tego, że wiosną najczęściej właśnie ścinając róże i pielęgnując róże, to wtedy właśnie najczęściej padam na twarz, bo jest ich u mnie dużo, to latem ten etap ogławiania róż, mimo tego, że codziennie chodzę i gdzieś się przycinam, to jest dla mnie taki cudowny, po prostu miły spacer. Warto dostosować rośliny do siebie, pomyśleć o tych roślinach, które będą dla nas prostsze, no i może właśnie poszaleć bardziej z rodzimymi gatunkami, a mniej właśnie z tymi, które niestety nie będą się nadawać na zimę w naszym rejonie albo w ogóle na zimę w Polsce. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jestem ciekawa, jakie Wasze błędy były też takie najzabawniejsze, bo ja dzisiaj też powiedziałam o moim wysiewie pomidorów i różnych rzeczach, które robiłam na początku. Jestem bardzo ciekawa Waszych historii. Napiszcie je w komentarzu i może dajcie też taką radę dla osób, które nie wiedzą, co robić w swoim ogrodzie na początku, a Wam to bardzo pomogło. Dziękuję Wam za dziś.